Tutaj gość specjalny. Kurwa. No co mnie bijesz, kurwa? Bo cię skillowa porobię.
Zostaw mnie!
No kurwa właśnie. Mam
Co to moje drzewo? To było pierwsze.
Aż bym coś powiedział, ale wolę zamknąć mor. Mnie na tym świecie nie było, idę do kopalni, do creeperów. Omyg światło. <laughs> Nienawidzę takich skinów. Ble. Udław się. <laughs> Jezu, weź tego skina, bo żygać mi się chce.
A czemu? Przecież jest fajny! Co ty zrobiłeś?
Zabiłem twoją rówieśniczkę.
Co zrobiłeś? Łasiczkę?
Rówieśniczkę!
Co to jest?
Głucholcu. Jak ty nie wiesz, co to...
Co mnie wyzywasz?
Jezus. Dobra, dobra, jednak owce są głupie, nie?
Słuchaj.
Ja nic nie mówię.
Aha. Aha. Mhm. Dzięki. O Jezus.
O Boże.
Bym się wkopała. Do dziury bym wpadła.
Prosiak! Chodź tu!
Nie weź mnie ruszaj.
Prosiak! Prosiak!
Czemu ty zabierasz mi moje zwierzęta? Patrz, to ci mówię. To sobie? Ja nic nie zrobiłam.
No uważaj, bo zapłody... Tymczasem, kurwa... Albo dobra, nieważne.
No co?
Ogólnie mam dwa serca, a nie mam w ogóle żarcia. Trzeba ogarnąć...
Mam 3 mięska dać ci?
Spoko, ale muszą być upieczone, żeby cokolwiek mi dały.
To chodź kopać kamień.
Przepraszam. Wow, mam...
Kilo.
Jakbyś chciała wiedzieć, mam kamień w ekwipunku.
No to zrób piecyk, proste.
Nie mam craftingu, proste.
No to ja mogę zrobić proste.
Czy my naprawdę marnujemy 4 kłody deski na to, żeby zrobić crafting zamiast go nosić przy sobie? Naprawdę?
Tak? Aha. No po co ja robię crafting?
Ja pierdolę.
No i chuj.
Idę kopać, kurwa, kamień.
Będę sobie tu stać.
To se stój i czekaj na Pana Boga.
O, mogę piasek.
Nie, kurwa, to jest sperma, co?
No mówię, ale fajnie. Możemy tu zbudować dom.
Tak na piasku, a potem przyjdzie ci burza piaskowa i ci zasypie chatę, co?
Tak. O, mogę żółwik.
Ja
Ale zajebisty żółwik.
Prosiłbym cię o zmianę skina, nie? Błagam. Bo zaraz będę grał z Steve'em, nie? I będę mieć głęboko w dupie.
Nie.
No właśnie, więc zmieniaj skina, bo zaraz przyłączę się.
A żółwiki są świetne.
Że co?
Patrz, na nic. O Jezu, creeper.
Creepery ci podrywają.
Boże, czemu tu jest tyle tych ogórasów?
Ogólnie... Ja pierdolę crafting na craftingu, ja pierdolę. Czemu nie mogę zrobić piecyka? Why?
Tak, jakby to powiedzieć, gonią mnie zwierzęta.
Ja pierdolę.
<laughs>
Lepszej dziewczyny se wymarzyć nie mogłem.
Aha, narzekasz, tak?
Nie? Nie narzekam wcale. No chodź tu. I zmień tego do cholery skin. O ty śmieciu mały pierniczony. Mamo, on mnie gryzie! Mamo! Mam jedno serduszko pomocy.
Ty szmato.
Kordy? O kurwa! Naprawdę.
Ojej,
Naprawdę.
czekaj, czekaj, co?
Co tu się dzieje? Kurwa, maniana, maniana, elo maniana. Czterech kurwa na mnie, wypierd. Kurwa, czterech na jednego, tak się kurwa bawicie? A, spatyka cię dziwko. Ratatata, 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 ratatata. Rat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 a. O, ty szmato pierdolona z boku mnie bierzesz? Chuj ci to. O ty kurwa! Cipa mała, podrośnięta.
Mała.
Twoja. O kurwa, ruszyć się nie mogę! Bo ruszyć się nie mogę, z dupy mać. Idę ci pomóc tym małym fiutem. Porobił cię jak bambik na pustym polu.
Ojej,
Kurwa mać, osadnik zombie. Cipa mała, podrośnięta, leży sobie pocięta.
Ile to jest itemów teraz?
Kurwa, zostawcie mnie, małe pedały. A ty po co to stawiasz, geniuszu?
Ja nie wiem. A, no okej. Ojej,
No, może byś coś zrobiła, kurna, nie stawiała.
Nie wiem.
O, w dupę przyszedł ogóras. Kurwa. Przyszedł spermiarz, kurwa.
Ojej,
No, pierdolnij, pierdolnij, pierdolnij. No nie pierdolnąłeś, no jakim cudem? Pierdolnij, no. Dobrze, dziękuję. Kurwa, pozbyliśmy się tych małych obsrańców. Ała! Weź please zrób na tego pokojowy, please, please, for now, for now, for fucking now, please. Dziurka.
O, Jezu. No, chyba nie. Żartujesz sobie ze mnie. Chodź tu.
Natalia!
Moje imię.
Przyłączyłaś już, kurde, na pokojowy?
Chodź tu. Patrz, zrobiłam nam dom.
Weź zmień tego skina, bo... Popatrz jeszcze raz tak na mnie.
Patrz, nawet będzie światło, patrz.
Popatrz jeszcze raz tak na mnie. Popatrz jeszcze raz tak na mnie.
No chodź, zrobiłam nam dom.
Ja pierdzielę te oczy takie... Chodź tu, bo ci najebie.
No patrz, patrz, no.
Ja
No chodź tu, nie wierzysz mi? No patrz, jak fajnie.
Kurwa! Kurwa, no! A mam... Spierdoliłem ci S. Nie masz już drogi wyjścia.
Ale mam patyki.
Pomocy, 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 help, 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 ale to jest zakopane, wyjdź z tego, bo to ja zakopałem.
Chodź tu do mnie. Chodź.
No, pa.
Chodź tu. Zabijać. Jezus Maria. To jest, widziałam tego nogi.
Pomocy, szkielet mnie po dupie bije.
Ojej.
Mamo moja dupa, dwóch na jednego, o wypie pedały jebane, kurwa pierdol. Dziur, a p p p p p p p. Zakop to, zakop to, zakop to.
Robisz? Jezu. Czemu we mnie wchodzisz? Niespodziewanie.
Oni kurwa ze mną trójkąt bermudzki robili.
Moje biedne.
Moja psychika dzisiaj zeszła jak mój sen dzisiejszy, kurwa, że mi jakiś potworek kurwa po stopie gilał. Kurwa, gryzł mi stopę pierdolony. A ja go zacząłem napierdalać, kurwa, na lewo i prawo, rozszarpywać go na części, rozerwałem mu głowę, uda, nogi. Bo...
To fajnie.
Możesz zmienić.
Nie.
No. Nie rób tego! Idiotko.
Czemu? Ja...
Idiotko, tam są 4 creepery z 4 kurna, jeszcze nie wiem co to.
Nieprawda. Jezu, pełnym.
Kawek.
Jak to Ja się może baryka.
Gdzie ty tutaj masz jakieś moby w ogóle?
Ja mam zrytą psychę, ja nie wychodzę, ja lubię podziemie, kurwa.
Kawek, ale tutaj nic nie ma. Już widzę masz.
Musi być. Kotek musi być. Jak tam naprawdę...
Chodź, zobacz.
Nie, nie. Jak tam coś... P, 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 L, P, P, L, kurwa.
Nie, to nie mówię ci.
Jak tam nic nie ma, to ja jestem chyba Jan Paweł II. Święcony.
No chodź, zobacz.
Na filmie, po tym live'ie zobaczysz, co się działo u mnie.
I co jest? Jest tu coś?
Z mojej perspektywy, co się działo. No po prostu tutaj był Armagedon. Strali...
Nie. No ale chodź tu. No ale... Aha.
Co? O co chodzi?
Nic.
Zmień skina, proszę cię.
Aha. A jedź. <clears throat>
Dziękuję. Zniszcz to w ogóle, bo drewno każde nam się przyda. Która w ogóle godzina?
Nie wiem.
Czekaj, szybko sprawdzę. Okay. Nie pytaj, co ja tutaj robiłem.
Co zrobiłeś?
Weź podaj mi jakieś mięsko. Ja zakopałem cię. Co? Omyky, ogień się pani, a my tacy mali. Nie rób. Nie, nie.
Tak.
Nie! Nie rób tego, co ja myślę, proszę cię.
Za późno.
Spłoń w piekle.
Aha!
Nie przyznaję się do wyznawców fiutów.
Wydziedziczyłeś mnie.
Co ja poradzę się, co?
Jestem mała. Mała jest.
Taka jak mój fiut.
To fajnie.
Aż bym coś powiedział, ale nie na live. Bo kurwa banana i ty dostanę.
Ale patrz, no cudowny jest.
Cudowne jak ty.
Jak twój. Twoja podobizna.
Aha!
<laughs>
Zgini...
Co ty robisz?
Mam depresję. Żółwik!
Gdzie? Co ty robisz? Nie bij tych żółwików! Jesteś okropny.
Ale ja chcę...
Zostaw te biedne żółwiki. Zostaw te żółwiki. Zostaw te żółwiki. Zostaw.
Okej, chcesz.
Zostaw te żółwiki.
Jak mnie zabijesz.
Zostaw te żółwiki. Trafiłeś te żółwiki? Co ty robisz? Zostaw te żółwiki. Zostaw te żółwiki. Mały pasztecie.
Pasztetem to ty jesteś.
Nieprawda. Nie mów tak. Jesteś okropny. Co ty robisz? Nie bij mnie. <laughs> No i... Mam depresję. Nie zabijesz mnie.
Nawet nie na... Idę dobić żółwika.
Nie. No zostaw te żółwiki, to są moi przyjaciele.
Nieprawda.
Oni mi
Skarbek. Masz tam kolejnego. No nie no!
To jest jedyny.
No nie! Wywalaj tam do góry. No skarbek, nie no, wracaj na powierzchnię. Skarbek, chodź.
Mam depresję.
Skarbek! No chodź, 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 chodź. Opa, twoi przyjaciele przyszli. Wyjdź, bo itemy stracimy, no! Dziękuję. Wracaj tu. Wracaj tu do cholery. Okej, ja za tobą płakać nie będę.
Ja też idę płakać.
Widzę duże pałągi tam w dali.
Idę po
Jakieś na pewno?
Jak się robi?
Weź tego fiuta, kurwa, wyeliminuj. Penis! Znaczy co?
Tak.
Chodź tu ma. Owieczka! Dwie owieczki!
Aha, dopiero mówiłeś, że są głupie.
Ale twój skin był nieładny jako owieczka, taki...
Co?
Znaczy... No te owieczki już nie istnieją, ale dobra. Też na Tuśka. Co ty z nimi zrobiłeś, no? Zabiłem.
No świnia, no umieraj, no rzecz, cholera jasna. Ogólnie <clears throat> będę musiał sobie obejrzeć taki odcinek z takiego fajnego youtubera, kurde, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale pamiętam, że za młodych lat to się kurwa oglądało. Nie wal kurwa w ten telefon.
Ale
Co ty robisz?
nie wiem.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Nie wiem.
Ja pierdolę.
O, skarbek. To ty? Co ty robisz? Trochę mały.
Amen, kurwa! Szatanie, opętaj ciało tego fiuta. Amen. Pan z wami i z duchem twoim. Kurwa, laguje mi serwer. Ja pierdolę. Nie niszcz zasobów. Zostaw. O, tak to bawić się możemy.
Możesz mnie nie niszczyć? Widzę cię.
Idę zabijać żółwie.
Fajnie to wygląda. Ale ty jesteś malutki.
Jak twoja cipa.
Przynajmniej ją mam, nie to co ty.
Kurwa.
Nic nie masz.
Aha, okej.
Co ty zrobisz? Ja wszystko widzę. Koczę. Toczę. Kaczę.
Z kim ja kurwa gram? Ja pierdolę. Może zakończmy na tym, kurwa, ale tylko zamorduję tego biednego żółwika.
Ja ty Przyjacielu.
Dobra, już go zostawię, bo będzie mi tu płakać, kurwa dziewczynka.
Tak?
Tak.
A dom?
Co?
A no tak, gdzie mamy dom?
No co kurwa ty piszczysz jak jakaś piszczałka?
Podaj kody. O, mam pieska.
Nie, nie podam kordów, sama się zajebałaś, to sama się odnajdź. No co kurwa, mówię prawdę.
Kurwa.
Kutas? Brzmi zacnie.
Będę bić małe pieski.
Ok. Mam w dupie te pieski, ja lubię mordować. Ogólnie zgubiłem się.
Ja też.
<gasps> Podaj kordy, skarbek.
Sam se podaj.
Ale no ja nie zdychałem z tego powodu, że żółwia dotykałem.
Ale zabiłeś moich przyjacieli. Gdzie ty jesteś?
Ja na plaży tej, co robiłaś wielkiego penisa.
Ale żeś się zgubił? Naprawdę. Czy ty dalej zabijasz bezbronne żółwiki, moje przyjaciele?
<laughs> Nie chciałem go zabić. Chciałem go wepchać na plażę.
A on był na plaży.
On był u mnie w wodzie.
Idę szukać małych pingwinków. Chodźmy szukać małych pingwinków.
Dobra. Ja live zakończam tutaj, grę także. I
Może gdzie tutaj będą małe pingwinki.
ty mnie nie znajdziesz. Hop. Kurwa piasek.
Mam żelazo.
Kurwa piasek!
A jejciś.
Kurwa piasek.
Ciekawe, czy zdechnę.
Dobra, ja zakończę w tym miejscu live'a i grę. Żegnam wszystkich zebranych. Bye bye, motherfucker. Nie widzisz mnie, kurwa. To nie dirt na środku plaży.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Karol, czy ty mi tak tu zostawiłeś? Gdzie ty jesteś? Chodź tu, mały furasie.
Zobacz mój nick. Zobacz mój nick, geniuszu.
Gdzie?
Ślepa jesteś.
Tak. Aha, okej. Okay. Powiedzmy.
Dobra, ja będę spadał.
No nie.
No tak.
Nie.
Nie widzisz mnie?
Cześć. No chodź tu. Nie chcę być niżej.
Nie! Zostaw! P, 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 p. Nie. Mm. Mm. W dupę to ci mogę klapnąć. No kurwa. Dobra, ja muszę serio. Nie zwracam na to uwagi. Dobra, ja spadam. Żegnam.
No.
No cześć.
Cześć.
No to ja będę spadał. No pa.
Cześć.
No to papa. Papa.
No to pa.